Wiwat Wojsko Polskie! Wiwat! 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 Wiwat książę Józef! Wiwat! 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 Wiwat generał Dąbrowski! Wiwat! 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 Na ramię!
Ramię! Broń!
Szanowni Państwo, tak naprawdę to ostatni
Ramienia! Broń!
Ostatni element dzisiejszego spotkania. Wojsko nazywa się bitwą pod Raszynem, było mniej więcej o godzinie 19. W tej chwili wojsko przemaszeruje groblą do Michałowic, natomiast wróci tutaj do obozowiska wieczorem, więc jeszcze będzie można przyjść, zrobić jakieś zdjęcie. A w tej chwili bardzo Państwu dziękujemy i zapraszamy w przyszłym roku. Mamy nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. Robimy wszystko, żeby ta tradycja przetrwała, żeby piękne spotkania z wojskiem napoleońskim, z naszą historią, z naszą tradycją, z naszą tożsamością odbywały się tutaj co roku, żebyśmy stali się takim miejscem, które będzie się po prostu kojarzyło właśnie z tą epoką, bo bitwa pod Raszynem była jedną z 10 najważniejszych bitew Wojska Polskiego, obok takich ważnych wydarzeń jak na przykład Bitwa Warszawska 20 roku. Także bardzo dziękujemy Państwu za udział i zapraszamy w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.
Wszystko? Dobra, ruszamy.
Batalion baczność!
Baczność!
Na ramię!
Na ramię!
Broń!
Broń!
Przez prawe, prawo!
Prawo, prawo!
Batalion naprzód!
Naprzód!
Marsz! Prawo, marsz!
Prawo zachodź, marsz!
Ty idziesz ze mną?
Wiesz, nie bo my jedziemy teraz, ale ty tam jedziesz teraz. A, no
No.
Tak, 6 kilometrów.